Cześć, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie taki film z takim lekkim update'em mojej biblioteczki, bo pojawił się u mnie niedawno T B R cart. Jest już pełny i niektóre książki na tym T B R karcie już są, y, przeczytane, ale zdecydowana większość jest to, są to książki, których jeszcze w ogóle nie czytałam. Y, może ja pokażę Wam od razu górną półkę, bo na tej górnej półce nic się nie dzieje, a potem przybliżę Was do dolnych dwóch półek. Trochę się przesunę i będę pokazywać. E, Tutaj w tym koszyczku znajdują się wszystkie rzeczy, które potrzebuję do nagrywania, e, czyli jakiś statyw dodatkowy, w sensie selfie pałka, w sensie, ja nie wiem, jak to się nazywa, selfie stick, e, ale z takim trójnogiem, więc to używam jako statywu, ale kupiłam sobie niedawno nową i jest wyższa, więc jej dzisiaj używam. Mam też jakieś dyski do przesyłania danych rzeczy, mikrofon, z którego teraz korzystam, ale pudełko mam, żeby się nie po-, ple-, nie mieszały kable. Trochę wychodzę z kadru. Mam obiektywy dodatkowe do telefonu, do jakichś fajnych zdjęć, słuchawki i do przesyłania danych. Tutaj troszeczkę z boczku mam takie kwiatuszki, ozdobniki, żeby trochę ta półeczka lepiej wyglądała. Na niej mam też mój czytnik książek. Może ja Was przysunę, to będzie lepiej widać. Czytnik książek, na którym obecnie czytam książkę Kolumbowie, rocznik dwudziesty i bardzo mi się podoba. Yy, tylko boję się trochę je czytać, bo to jest o wojnie, więc trochę ciężki temat. Mam też tu mój powerbank, z którego często korzystam, jak gdzieś wychodzę, a potrzebuję mieć go zawsze pod ręką, więc stoi tutaj. No i książkę, którą też zaczęłam dosyć teraz aktywnie czytać, czyli Daphne du Maurier i Zatoka Francuza. Jestem na sto siódmej stronie, więc no jeszcze nie tak daleko. Natomiast idzie car-, cały czas do przodu, więc to jest dobre. No i może teraz zmienię troszkę kadr i pokażę Wam dwie dolne półki. Mam nadzieję, że wszystko będzie tutaj teraz widać. Ale tak, zacznę od tej strony, bo tutaj mam e, taki mój notatnik, w którym zapisuję wszystkie moje pomysły na filmy, e, i pomysły na posty, więc on tu stoi, ale to nie jest stricte książka. E, tutaj jest książka, którą niedawno mieliście okazję widzieć na moim kanale, czyli Ołtarz Śmierci, historia Jeffrey Dahmera. Bardzo fajna książka, dobre true crime. E, polecam, ale niestety nie ma polskiego wydania, więc albo trzeba mieć znajomość angielskiego albo rosyjskiego. Te, o tych dwóch wydaniach wiem, nie wiem jak w innych krajach, może jest, może nie ma. E, tutaj zaczyna się taka e, półeczka e, z książkami, bo tam z tyłu są też książki, dlatego muszę wyjąć troszeczkę. E, niektóre z tych książek, które są tutaj, przeczytałam, a dokładnie te na dole, ale pokazuję już wszystkie. E, Batman Craiga Shawa Gardnera. Ja nawet nie wiedziałam, że jest ta książka. Trochę się odświeca, więc tutaj nie wiedziałam nawet, że jest ta książka. Jest to dosyć stare wydanie, bo z dziewięćdziesiątego roku, trochę po przejściach, ale ja ją znalazłam w takiej w bibliotece na półce z książkami do oddania, więc stwierdziłam, że przeczytam. Jak mi się nie spodoba, to odłożę, aby poszła w kolejne ręce, a jeżeli mi się spodoba, no to warto jednak się zapoznać. E, tutaj mam e, autora Mike'a Omera i książkę Trzynasta karta. Ja bardzo chciałam się zapoznać z tym autorem, bo słyszałam o nim bardzo dużo interesujących rzeczy i słyszałam, że te kryminały jego są naprawdę fajne, więc chciałam też y, jakby zacząć od czegoś krótkiego, a ta książka jest dosyć krótka, ma tam niecałe dwieście stron i y, czcionka jest <laughs> dosyć duża, więc ona pewnie jest jeszcze krótsza. Natomiast i chciałam wiedzieć, więc jestem ciekawa. Kolejna to jest kolejna z przygód Tatiany, detektywki na diecie. Niedawno skończyłam jeden, jeden z tomów, teraz zaopatrzyłam się w kolejny, bo bardzo lubię przygody Tatiany. Jest bardzo fajną bohaterką. Ostatnia Odyseja Jamesa Rollinsa. Książka, która opowiada o takim starożytnym statku, który został znaleziony na Grenlandii i ma pochodzenie albo od Wikingów, albo od Greków. Bardzo ciekawe, dużo historycznych rzeczy jest na samym początku, jeszcze przed rozpoczęciem akcji, więc podoba mi się to właśnie u Jamesa Rollinsa. Kolejna książka jest to Miłość i inne obsesje. Ja miałam ochotę na taki lekki romans, natomiast tutaj mamy bohaterkę, która dowiaduje się od swojego nowego chłopaka, z którym dopiero zaczynają przygodę swoją miłosną, że jego była dziewczyna wie o nim dużo, nawet wie, gdzie zaprosił właśnie tą nową dziewczynę na randkę, więc ta dziewczyna nowa wpada w jakąś obsesję i chce się dowiedzieć wszystko o jego byłej. Więc nie wiem, czy to, do jakiej kategorii można to za- zaznaczyć, ale wydało mi się dosyć ciekawe i nie było takie drogie, bo ostatnio mam jakąś fazę na takie kieszonkowe wydania książek.
Zakład o miłość Agnieszki Lingas-Łoniewskiej. Książka już przeze mnie przeczytana. Nie jest to moja ulubiona książka pani Agnieszki, natomiast uważam, że warto się z nią zapoznać. Abby Jimenez i To tylko przyjaciel. Lubię tą autorkę, natomiast y, jej drugi i trzeci tom zdecydowanie podobał mi się bardziej niż pierwszy. Może to też wina tego, że zaczęłam od trzeciego, potem przeszłam do drugiego, a teraz <laughs> przeczytałam pierwszy. E, Natomiast książka warta uwagi. E, Zapisane w gwiazdach, czyli taki słodki, queerowy romans. E, Nie będę zdradzać, bo chyba że chcecie, to może powiem, że to są, mamy dwie dziewczyny, jedna jest dosyć poważna, druga jest astrolożką i one udają na początku związek, natomiast ten związek przeradza się w coś e, poważniejszego. Więc tak, szybko się czyta, ciekawa i myślę, że warto. Ja tak będę przy każdej chyba mówić, że warto ją przeczytać. Icebreaker, historia o hokeiście, który zakochał się w swoim e, rywalu. Tak jak tutaj jest napisane na górze, rywalizują ze sobą, ścierają się na lodzie i walczą o swoje uczucia. Fajna książka i pokazująca też tematy związane z depresją, co uważam, że w obecnych czasach jest ważne. No i moja ostatnio bardzo polubiona seria, a w zasadzie dylogia Westwood Academy, czyli książki Weroniki Ancerowicz. Fajny romans, nie taki cukierkowy jak wszystkie romanse młodzieżowe i uważam, że wart tego, aby się z nim zapoznać. Przejdę teraz do tego tyłu, co tu mam. Mam tu książkę Moxie, którą pokazywałam w którymś z shortsów. Jest to książka kupiona w Empiku za dziesięć złotych niecałe i była na przecenie ze względu na zniszczoną obwolutę, natomiast pod obwolutą wygląda jak normalna książka, a więc cieszę się ze swojego e, <laughs> szczęścia. Natomiast tutaj jest e, o tym, że nadszedł czas na rewolucję, ponieważ jedna z głównych bohaterek, Vivian, ma naprawdę dość swojej szkoły, w której chłopcy z drużyny futbolowej robią, co im się żywnie podoba. Jest też film na Netflixie, ja y, oglądałam ten film, y, ale jak kupowałam książkę, to zapomniałam, że go widziałam.
Szekspir. No nie lubię tej książki, jest to książka Burza, mówiłam o niej ostatnio. Dla mnie chyba dramaty jeszcze nie są. Może kiedyś dojrzeję do tego, aby je czytać, a może to już nigdy nie nadejdzie. Ale mam w swojej biblioteczce Szekspira. Jeszcze mam w planach poznanie Romeo i Julii, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Hanna Samson, Zimno i mi mamo. Bardzo cie- ciekawa e, książka, chociaż mm, inna książka Hanny Samson y, bardziej mi się podobała. Teraz mi wyleciał tytuł, może tu z tyłu będzie. E, nie ma. Coś, Pułapka na motyla. O, przypomniałam sobie, Pułapka na motyla Hanny Samson zdecydowanie bardziej mi się podobała. E, ta książka jest mm, bardzo ciężka do przeczytania. Nawet mam moje notatki o tej książce. E, natomiast ta książka jest bardzo ciężka w odbiorze, ponieważ w zasadzie e, to są wyznania kobiety, która chodzi na terapię e, i one są w formie jednej, w zasadzie mm, ciągu i ciężko było mi ją czytać. Natomiast książka jest ważna. Uważam, że jest ważna, ważny temat i ciekawa. E, tutaj mam jeszcze dwie książki z tyłu. To są książki wzięte też właśnie z półki za darmo, dlatego też nie wyglądają najlepiej. Jedna to książka Elita Brayshaw High, pani Megan Brandy. Książ- pierwszy tom serii. Możliwe, że zapoznam się z innymi, natomiast na razie chcę się zapoznać z tą pierwszą, może mi się spodoba. No i Sylwia Kubala, He is Dangerous, czyli książka z Wattpada wydana. Ja miałam podejście już do jednej książki z Wattpada, She's With Me. Bardzo mi się podobała, a tutaj polski thriller, taki młodzieżowy, więc jestem jej ciekawa i myślę, że niedługo ją przeczytam. Nawet, o, tutaj widzę, że jest zaznaczone szesnaście plus. Przechodzę dalej, czyli Kir Bulyczow, Ostatnia wojna. Jest to klasyka rosyjskiej fantastyki. Chcę się zapoznać, bo rozmawiałam z niektórymi osobami i znają filmy i bohaterów właśnie z tych książek Kira Bulyczowa. On napisał bardzo dużo, dosyć niedawno zmarł, no ale książki pozostawił i będę zaczynać przygodę z tą fantastyką. Nie wiem, czy to nie jest w ogóle sci-fi. Klasyka literatury, czyli Alicja w Krainie Czarów Lewisa Carrolla. Tutaj mam dwa tomy, czyli Alicję w Krainie Czarów i Alicję po drugiej stronie lustra.
Drugi tom Ptaśka Williama Whartona, czyli Al. Jeszcze nie czytałam, natomiast można fajnie zobaczyć, jak to wypaliło słońce tą książkę. Książka od dziadka mojego, wzięta z biblioteczki, więc ma wartość sentymentalną. Przeklęci święci Maggie Stiefvater. Fantastyka, ale dokładnie treści nie wiem. E, Naznaczeni śmiercią Weroniki Ruth. Mój samoopalacz, a w zasadzie mm, <laughs> olejek do opalania. E, Zaksiążkownik Zuzy i Toli Grupy. Zapisuję tutaj książki, które przeczytałam z datami. Fajne jest to, że nie ma tutaj jakby roku, więc będę mogła sobie książki z lat pozapisywać. E, No i książka, z której często korzystam, czyli Robię włosing Agnieszki Niedziałek, bo niedawno zajęłam się tym bardziej poważnie i ta książka bardzo mi pomaga w tym, oj, <laughs> aby te włosy, o te włosy zadbać. Także tutaj ta półeczka jest skończona. Teraz szybko ustawię tutaj półki i przejdę do półki, która jest niżej. No i tutaj już ostatnia półeczka. Zacznę od tych książek. To jest książka, odsunę, to, odsunę Was troszeczkę. Tutaj mam książkę Zmrok, czyli parodię na temat zmierzchu i planuję właśnie z tej książki zrobić jeden osobny film, więc szykujcie się, bo myślę, że <laughs> będzie dosyć śmieszny. Tutaj mam niedawno zakupioną książkę Syżgicie nasze ciela Rory Power. To jest książka autorki Toksycznych dziewczyn. Bardzo ciekawa. W Polsce jeszcze chyba nie wyszła, bo nie widziałam jej nigdzie. Natomiast mam już ją z rosyjskiego wydania i jest ona osiemnaście plus, co jest ciekawe, bo tam dosyć często te książki są właśnie tak klasyfikowane. Preston Child. Tutaj teraz możecie zobaczyć kolekcję tych autorów. Trochę ich mam. Niedawno zakupiłam jeszcze Miasto Bezkresnej Nocy, bo jestem ciekawa. To jest właśnie seria o kryminale, który jest o detektywie. Jest to kryminał o detektywie, który jest uznawany za współczesnego Sherlocka Holmesa, więc jestem tego ciekawa i chciałam się z tym zapoznać, aby więcej wiedzieć. Okej. Nie będę wyjmować chyba, chociaż może wyjmę. Tego nie będę wyjmować, bo to jest gra Kaboom. Ciekawe, kupiłam ją w Dealzie za dwadzieścia złotych i tą samą grę Chwilę później widziałam w Carrefourze za y, złotych osiemdziesiąt, więc jest ciekawe. Ja tutaj jeszcze zobaczyłam, że miałam wyjętą książkę, którą teraz czyta y, moja mama, czyli Opowiem o tym, o tobie gwiazdom Edyty Prusinowskiej. Jest to debiut blogerki. Mm, I jestem jej ciekawa. Mama moja zaczęła, mówi, że książka jest fajna, więc czekam na jej opinię i ja też sama przeczytam tę książkę na pewno. Lecimy dalej. Michael Palmer, Przysięga, szokujący thriller. Ja jeszcze nie poznałam. Ogólnie większość z tych książek, poza dwoma, to są książki, które wzięłam właśnie z półki, z biblioteczki. To nie jest tak, że ja biorę i nic tam nie, za, za, nie zanoszę. Ja zanoszę te książki, które mi się nie podobają. Tych jeszcze niestety nie przeczytałam, więc jeżeli je przeczytam i mi się nie spodobają, to zostaną właśnie tam odstawione. Zabójcza fala, Douglas Preston, Lincoln Chain, co jest śmieszne i zabawne. Mam tą książkę w języku angielskim i od tamtej właśnie <laughs> książki zaczęła się moja miłość do e, tych autorów. Chcę ją e, poznać i dlatego mam też ją w wersji polskiej, bo angielski jednak sprawia mi e, trudność jeszcze czytanie. Po rosyjsku nie mam tego problemu, po angielsku mam, więc stwierdziłam, że ułatwię sobie zadanie i przeczytam po prostu tę książkę po polsku. Karmazynowy brzeg. Również to jest książka z tego, o tym detektywie, który jest <clears throat> uznawany jako współczesny Sherlock Holmes. Miecz Gideona, również książka tych autorów. Nie wiem, czy to ta seria o detektywie, bo oni mają wiele serii i każda ciekawa. I teraz dwie książki Douglasa Prestona, które napisał sam, czyli Mistyfikacja oraz Projekt Kraken. Co jest ciekawe, jeżeli oni piszą takie historyczne książki, to bardzo duży mają tam jakby potencjał i wiele rzeczy sprawdzają właśnie takich historycznych tam. Mój wałeczek <laughs> do robienia loków. Śmiertelnie proste rozwiązanie, kryminał R J Ellory. Ja nie mówię o tych książkach za wiele, bo niewiele o nich wiem. Biały Rosjanin Toma Bradby'ego. Wiem, że ta historia dzieje się w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. I właśnie, a nawet wcześniej, bo w tysiąc dziewięćset siedemnastym. No i właśnie taki kryminał, ale w tamtych latach, więc jestem ciekawa, jak to autor pokaże. Książka, właśnie jedna z których kupiłam, czyli World of Warcraft, ale ta książka też śmieszną cenę miała, bo kosztowała Nawet nie powiem ile, ale jakieś cztery złote wyszło za tę książkę. Ja jestem ciekawa, bo grę znam, film znam, a jestem ciekawa, czy książka mnie pochłonie, czy będzie z nią jakiś problem. Ludzie, krótka historia o tym, jak spieprzyliśmy wszystko. Wydaje się ta książka ciekawa. Ciekawa. Toma Phillipsa mm, widziałam wiele razy w Biedronce, jego książki. Ta jest akurat wzięta za darmo. Muszę ją przeczytać, bo jestem ciekawa. No i Wicked George'a, a w zasadzie Gregory'ego Maguire'a, czyli książka o złej czarownicy z zachodu. I co jest fajne, na podstawie tej książki powstaje teraz film. Więc zanim wyjdzie film, mam nadzieję, że uda mi się skończyć tę książkę. Jak widzicie, mój T B R cart jest wypełniony po brzegi. Mam tu wiele ciekawych książek, które niektóre polecam, bo już są znane. Chociaż wiem, że powinno się wymieniać na te, których nie przeczytałam. E, natomiast może niedługo zmienię całą reorganizację biblioteczki i to Wam pokażę w filmie również. Natomiast na razie nie mam weny, żeby to robić, dlatego te książki, które przeczytałam, też leżą tutaj. Ale nie jest ich dużo, więc tym się pocieszę. E, no i mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Także dzięki za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Może dawajcie pomysły na filmy. Jeżeli macie jakieś chęć coś ode mnie usłyszeć, to jestem ciekawa Waszych propozycji. Na pewno z takich najszybszych filmów to będzie właśnie film o książce Zmrok. Niedługo szykuje mi się pewien wyjazd, więc zabiorę tamtę książkę, żeby przeczytać. Wezmę też jakiś notatnik, żeby robić notatki. Albo jakieś karteczki też wezmę, żeby sobie pozaznaczać tutaj. No ta książka ma sto pięćdziesiąt osiem stron, więc podejrzewam, że jest ciekawa, a jest o Belli Goose. Także jest o Belli Goose i Edwardzie Mullenie. Edward przez T. Mullen. <laughs> No jestem ciekawa tej parodii. Choć miałam ostatnio, jak widzieliście ostatni film z moim e, T B R-em na sierpień, no to mogliście zobaczyć, że miałam chęć przeczytać właśnie Zmierzch, ale Koło Fortuny nie wybrało mi tego, mm, tej książki, e, więc ja wybiorę sobie właśnie Zmrok. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!